Siemaneczko, witajcie bardzo serdecznie, z tej strony jatygrzybo i witam was dzisiaj w takiej o, filmie, filmie zaczynającym, kurde, taki maraton trochę z poradników, takich krótkich, takich nie jakichś skomplikowanych. Także jeśli zdobiecie tutaj pod tym filmem sześć łapek w górę, to jutro będzie kolejny film z tej jakby takiej serii. No i mam nadzieję, że subskrybujecie kanał, a jeśli jeszcze nie, to zróbcie to tam na dole, bo w następnym odcinku pojawicie się tutaj w dziesięciu subskrybentach ostatnich. No, no i dzisiaj wam pokażę, jak włączyć konsolę, bo jak wiecie może czy nie, tutaj w prawym rogu w górnym wam się pokazuje playlista z, z, z poradnikami do C S A. No i właśnie tam, żeby na przykład niektóre rzeczy zrobić, trzeba włączyć konsolę. No jak się taką konsolę y, włącza? No to trzeba, jest taki przycisk pod Escape'em, na klawiaturze tylda się nazywa. No i duszę i coś nie działa, nie? I wtedy sobie wchodzicie w ustawienia, w gra i tutaj włącz konsolę i robi, zaznaczacie na tak. No i macie i klikacie tyldę i wszystko działa. Także pamiętajcie, sześć łapek w górę yy, i kolejny jutro jest odcinek. Jeśli będziecie mieli jakiś problem, albo może coś wam nie idzie, no to napiszcie w komentarzu, ja wam, ja wam, ja wam, ja wam pomogę. No i dzięki za oglądanie. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał. Trzymajcie się krótko, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Do usłyszenia. Narka! Puf!